Dzień dobry. Witamy Państwa serdecznie na szybkim briefingu prasowym marszałka Sejmu Szymona Hołowni po wizycie u prezydenta Andrzeja Dudy. Po tym briefingu przewidujemy oczywiście na tym briefingu jeszcze około 5 pytań, więc będę oczywiście miała także szansę, żeby Państwu oddać głos i żeby Państwo usłyszeli odpowiedź pana marszałka. Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, jak wiecie, spotkaliśmy się przed chwilą z panem prezydentem Andrzejem Dudą. Spotkanie trwało półtorej godziny. Rozmawialiśmy o bardzo wielu wątkach. Wiele tematów zostało poruszonych. Pan prezydent zapewnił mnie, że będzie przestrzegał wszystkich konstytucyjnych terminów związanych z formowaniem się w Polsce nowego rządu i że wszystkie czynności, które w związku z tym konstytucja przewiduje dla prezydenta Rzeczpospolitej, będzie wykonywał bez żadnej zwłoki i że te procesy będą biegły szybko, sprawnie, z poczuciem odpowiedzialności za państwo i takiej powagi, która należy się tej sytuacji, w której się znaleźliśmy, zmiany władzy, zmiany rządu. Poruszaliśmy oprócz tego kwestie związane z sytuacją geopolityczną naszego kraju. Pan prezydent mówił o projekcie ustawy, który niebawem ma wnieść do Sejmu, ustawy o działaniu organów państwa w sytuacji zagrożenia zewnętrznego. To propozycja, o której już się mówi od jakiegoś czasu, Kancelarii Prezydenta, Biura Bezpieczeństwa Narodowego, wprowadzająca w pewnym sensie można powiedzieć nowe, tam będą też elementy starych, systemów zarządzania odpowiedzialnością w sytuacji zagrożenia, które nie daj Boże, ale oby to się nigdy nie stało, ale mogłoby spotkać Rzeczpospolitą. Rozmawialiśmy też o perspektywach, które może mieć nowy rząd w kwestiach, o których już rozmawialiśmy z panem prezydentem w czasie konsultacji, na które nas zapraszał. Pan prezydent zapoznał mnie ze swoim stanowiskiem w tych kwestiach. Chodzi o kontynuowanie różnych rzeczy, które były rozpoczęte w czasie poprzedniego rządu. Pytał też o moje spojrzenie i naszego, mojego ugrupowania politycznego na te kwestie. Z tej rozmowy wnioskuję, że wszystko będzie przebiegało tak, jak się spodziewamy. To znaczy powstanie rząd Mateusza Morawieckiego, przyjdzie tutaj po wotum zaufania.
Dojdzie prawdopodobnie, w mojej ocenie, z bardzo wysokim prawdopodobieństwem do drugiego kroku i z bardzo wysokim prawdopodobieństwem, bo wierzę deklaracji pana prezydenta, dojdzie do szybkiego powołania tego rządu, który z tego drugiego kroku się wyłoni, rządu, który w tym Sejmie dysponować będzie realną większością. Rozmawialiśmy też przez chwilę o kwestiach związanych z polityką międzynarodową. Na mnie jako na marszałku Sejmu spoczywa też część zadań związanych ze spotkaniami z liderami państw, liderami nie tylko parlamentów, ale liderami państw i rządów. Uzgodniliśmy jakieś mechanizmy rozmowy o tym i koordynacji, bo oczywiście będę musiał tę swoją działalność koordynować i z polskim rządem, i też z prezydentem, żeby nie było żadnych waśni i sporów na linii, na której chcielibyśmy rozmawiać z naszymi przyjaciółmi, naszymi sąsiadami, naszymi partnerami. Oczywiście jak będziemy mieli inne zdanie, to ja zawsze powiem swoje, natomiast tam, gdzie Rzeczpospolita może mówić jednym głosem, to dobrze, żeby tym jednym głosem, albo przynajmniej prawie jednym głosem mówiła. Na dobre rozmowy z panem prezydentem w tej sprawie się umówiliśmy. To chyba tyle mogę powiedzieć. Jak jeszcze raz powtórzę, najważniejsze jest dla mnie to zapewnienie, że wszystkie czynności pan prezydent będzie podejmował zgodnie z konstytucją i bez zwłoki, bez jakichś politycznie motywowanych niespodzianek. Tego się tutaj, mam nadzieję, też po tej rozmowie z panem prezydentem nie powinniśmy spodziewać i nie powinniśmy oczekiwać.
Szanowni Państwo, czy są pytania? Bardzo proszę,
Dzień dobry, Monika
Dzień dobry.
Telewizja Polska.
Drozd, TVP Info. Panie marszałku, ja mam pytanie odnośnie podpisanej pana decyzji w sprawie Włodzimierza Karpińskiego. Czy miał pan jakieś w tej sprawie opinie prawne, czy rozmawiał pan może z innymi politykami, czy z kimś się pan konsultował, czy uważa pan, że to była dobra decyzja, żeby prosto z aresztu zostać europosłem? Dziękuję bardzo.
To nie jest decyzja polityczna i polityka nie ma tu absolutnie nic do gadania. Jeżeli chodziłoby o przedstawiciela innego obozu politycznego, czy to PiS-u, czy Konfederacji, czy Lewicy, czy jakiegokolwiek innego obozu, jeżeli znalazłby się w takiej sytuacji, to czynność marszałka Sejmu jest czynnością urzędniczą. Ja po prostu nie mam żadnego wyboru i muszę podpisać postanowienie, które podpisałem o objęciu mandatu przez akurat pana Karpińskiego, ale wczoraj podpisałem też postanowienie o objęciu mandatu przez pana Witolda Pahla. Trwa procedura w przypadku jeszcze kolejnego europosła. To jest bardzo czytelnie opisana procedura. Jeżeli dochodzi do tego, że ktoś ma prawo objąć mandat, bo tak wynika z wyniku wyborów oraz tego całego przetasowania, które się dokonuje, to marszałek Sejmu ma obowiązek zawiadomić go o prawie, któremu przysługuje do objęcia tego mandatu.
Korespondencją zwrotną otrzymuje zgodę na objęcie tego mandatu i wtedy marszałek wydaje postanowienie o objęciu mandatu. To nie jest decyzja polityczna, to jest decyzja, której nie można nie podjąć. Każdy marszałek, który nie podjąłby takiej decyzji, ryzykowałby odpowiedzialność przed prokuraturą, przed Trybunałem Stanu, a ja zobowiązałem się do tego, że niezależnie od mojej pozycji politycznej czy pozycji na scenie politycznej, będę zawsze równo traktował wszystkich i będę postępował zgodnie z prawem. Próby robienia teraz z tego hucpy politycznej, próby wmontowywania mnie teraz w jakieś opowieści o tym, że proszę bardzo, pierwsza decyzja marszałka to wypuszczanie przestępców z więzienia, są po prostu żałosne. I tak właśnie odbieram komentarze niektórych polityków Prawa i Sprawiedliwości, które dzisiaj do mnie za pośrednictwem mediów dotarły. To jest swego rodzaju łabędzi śpiew i próba przykrycia swojej własnej sytuacji i niekompetencji prawnej różnego rodzaju insynuacjami o charakterze czysto politycznym. Zrobiłem to, co należało do moich obowiązków. Prokuratura Krajowa zdecydowała się na tej podstawie. Przypominam, Prokuratura Krajowa. Ja nie wydawałem decyzji o wypuszczeniu pana Karpińskiego z aresztu. Tę decyzję wydała Prokuratura Krajowa i proszę do niej zwracać się w tej sprawie. Pytałem prawników sejmowych, jakie mogłyby być moje następne kroki jako marszałka Sejmu i byli jednoznaczni, że powinienem o tej sytuacji poinformować przewodniczącą Parlamentu Europejskiego i ona dalej tę sprawę powinna procedować. Moje czynności kończą się na stwierdzeniu, że mandat w sposób ważny, zgodny z polskim prawem został przez pana Karpińskiego objęty.
Dzień dobry, Patryk Michalski, Wirtualna Polska. Panie Marszałku, chciałem zapytać o to, czy jakieś spostrzeżenia pana prezydenta pana zaskoczyły, albo czy pytał pan pana prezydenta, na jakiej podstawie formułuje swoją wiarę w to, że Mateusz Morawiecki rząd utworzy? I czy wie pan może, czy prezydent Andrzej Duda oglądał wczorajsze orędzie, w jakikolwiek sposób się do tego odniósł? Dziękuję.
Moje serce, można powiedzieć, krwawi, bo nie powiedział mi, czy oglądał, tak? Nie odniósł się w żaden sposób, nie wspomniał ani słowem. Natomiast myślę, że nasza relacja z panem prezydentem nie będzie się jednak opierała na wzajemnym komentowaniu sobie orędzi, które wygłaszamy. O tym rozmowy, już mówiąc zupełnie poważnie, zupełnie nie było. Natomiast na czym pan prezydent opiera swoją wiarę w sprawie rządu Mateusza Morawieckiego, trochę nie wypadało mi pytać, dlatego że o wiarę i jej źródła trudno pytać. Albo ktoś wierzy, albo nie wierzy. No ja nie wierzę w to, co wierzy pan prezydent, jeżeli chodzi o możliwość formowania większości przez Mateusza Morawieckiego. Słyszałem dzisiaj, co prawda, O tym, że Mateusz Morawiecki ma niezwykłe plany dotyczące powołania ponadpartyjnego rządu z zachowaniem, a nawet przekroczeniem parytetu, rządu, który uwzględni postulaty między innymi naszego ugrupowania, ale też i innych ugrupowań. Bardzo się cieszę z tych deklaracji, tylko padają mniej więcej o rok za późno, to po pierwsze, bo to przed wyborami trzeba było rozmawiać o tym, czy ma się zdolność koalicyjną i czy się lubi projekty jednych ugrupowań, a innych nie lubi, a nie kiedy się ma nóż na gardle, tak jak Morawiecki ma go w tej chwili. Natomiast drugą kwestią jest oczywiście wiarygodność autora tych słów, który już wielokrotnie pokazywał, jak bardzo wysoko można ją cenić, a więc no, ja traktuję to wszystko jednak jako powieści trochę z mchu i paproci, tak? O tym, że będziemy mieli wspaniały rząd, genialne rozwiązania, pełną koncyliację, współpracę wszystkich ugrupowań, a nad tym wszystkim będzie uśmiechał się pan premier Mateusz Morawiecki, który nie wiem skąd weźmie tę większość w tym parlamencie, ale jeżeli ktoś chce wierzyć, to nie ma takiej siły, która wiarę z człowieka mogłaby wyrugować. Ja będę ostatni, który ten kaganek wiary, ten płomyk wiary, który, jak widzę, gra w sercu pana premiera Morawieckiego, miałbym próbować gasić, w jakiś sposób tłamsić. Niech wierzy. Tak samo jak posłowie, zwłaszcza z jednej części sali, na ostatnim posiedzeniu Sejmu, jak widziałem, głęboko wierzyli, że jak będą głośniej krzyczeć, to od tego wygrają głosowania. No to niestety tak nie działa. Możesz wygrać awanturę i dalej przegrywać głosowania. Rzeczywistość parlamentarna jest jasna, czytelna i w pewien sposób bezwzględna. Więc tutaj sytuację mamy jasną. Natomiast prezydent potwierdził te doniesienia, które też i państwo macie, bo słyszałem o nich w mediach, że za 7-8 dni ma być gotowy ze składem swojego gabinetu, potem udać się do pana prezydenta, uzyskać powołania, następnie ma 14 dni na to, żeby zawiadomić mnie, że jest gotów do wygłoszenia expose. I wtedy ja wyznaczam panu premierowi w czas, miejsce, posiedzenie, na którym może to expose wygłosić i Sejm może się do tego expose odnieść.
Dziękuję.
Jeszcze ostatnie trzy pytania, króciutko bym prosiła.
Dzień dobry, Radomir Wit, TVN24. Panie marszałku, chciałem zapytać, czy rozmawiali już państwo w swoim gronie większości parlamentarnej o jakimś planie zapowiadanych? Czy to komisji śledczych, czy to komisji, które miałyby zająć się rozliczeniem różnego rodzaju praktyk? Jeżeli tak, to o jakich i w jakich terminach, jeżeli chodzi o start ich pracy? A pytam też w kontekście dzisiejszych doniesień posłów Jońskiego i Szczerby o nagrodach, które miały być wypłacane za Krajowy Plan Odbudowy dla urzędników na wyższym szczeblu, jeżeli chodzi o Ministerstwo Aktywów.
Kiedy w pamiętnej debacie w telewizji polskiej apelowałem do tłustych kotów, żeby pakowały kuwety, nie myślałem, że będą robiły to tak sprawnie i że mają tak duże kuwety i że będą miały tyle czasu na to, żeby to robić. No ale jak widać, te słowa głęboko zapadły im w pamięć i pakują ile wlezie.
I będą jeszcze niestety pakowały przez następne 2 albo 3 tygodnie. No ale cóż, tak pan prezydent z panem obecnym jeszcze wciąż urzędującym premierem ułożyli nam kalendarz, jak ułożyli, musząc mieć świadomość, jak reagują na to ludzie. A reagują tak, że patrzą na to z oburzeniem. Przegraliście wybory, więc odejdźcie. Dokonaliśmy wyboru 15 października. Jest, dziękować Bogu, prawie końcówka listopada. Ile jeszcze mamy czekać na to, aż nasza wola, którą wyraziliśmy 15 października, wreszcie dotrze do waszych uszu? Ile jeszcze? Co się jeszcze musi wydarzyć? Pytał pan o komisje śledcze. To była ocena moralna, etyczna, obywatelska. Natomiast jeżeli chodzi o komisje śledcze, rozmawiamy o nich. I one będą w tym parlamencie. I jest jakiś wstępny zarys tego, jak mogłyby wyglądać. Natomiast w tym pierwszym oczywiście etapie, natomiast dziś przed nami stoją zadania absolutnie podstawowe. Musimy we wtorek najbliższy wykreować wszystkie komisje sejmowe. Musimy je ruszyć do pracy, bo one muszą się ukonstytuować. Mam nadzieję, że Prezydium Sejmu zgodzi się ze mną, że powinniśmy jak najszybciej zacząć procedować już realne, przynoszące coś ludziom projekty ustaw. I wierzę, że stanie się to bardzo szybko po wszystkich tych kwestiach formalnych, które dziś mamy do załatwienia. Nie wiem, czy komisje śledcze to jest temat akurat na przyszły tydzień i na te posiedzenia w przyszłym tygodniu. Natomiast wydaje mi się, że w tym roku będziemy musieli tę procedurę zacząć. A dla mnie, jako dla marszałka Sejmu, będzie szalenie ważne, żeby te komisje śledcze nie były kolejnymi teatrami politycznymi, których już w tym gmachu oglądaliśmy często bardzo dużo, tylko realnymi komisjami, które w realny sposób, wyposażone w realne kompetencje, będą ustalały prawdę, będą ustalały fakty i będą mogły zająć się później innymi rzeczami. A więc nie przewiduję ciągnących się miesiącami oper mydlanych, które będą tylko i wyłącznie pożywką emocjonalną. Chciałbym mniej, szybciej, bardziej precyzyjnie, tak żebyśmy szybko zaczęli ludziom przynosić efekty naszych prac, a nie lansowali się w mediach jako niewzruszeni sędziowie przesłuchujący świadków.
Ostatnie dwa pytania.
Dzień dobry, Justyna Dobrosz-Oracz, Gazeta Wyborcza. Panie marszałku, czy po tej rozmowie z prezydentem, czy w jakiś sposób Andrzej Duda wysyłał sygnały, że będzie blokował zmianę prokuratora krajowego? Prawo i Sprawiedliwość tutaj w kuluarach dowodzi, nawet kpi, że opozycja nie będzie mogła rozliczyć afer, bo jest prokurator Barski, prawa ręka ministra Ziobry i bez niego to się nic nie odbędzie. I druga sprawa, czy w jakikolwiek sposób pan prezydent się odnosił też do drugiej kompetencji, która mu została dana na ostatniej prostej, czyli tego, że może blokować nową ekipę i jej wskazania na stanowiska unijne. Czy tu też może być jakaś obstrukcja? Czy po tej rozmowie, czy w ogóle takie wątki gdzieś tam się pojawiły?
Nie. Wydaje mi się, to znaczy ja bym się obstrukcji nie spodziewał w tych obszarach, o których tutaj rozmawiamy. Myślę, że prezydent, takie wrażenie odnoszę, nie tylko po tej rozmowie, ale też i po konsultacjach, które się wcześniej toczyły, Że jest pragmatykiem, że jest realistą. Pan prezydent ma bardzo jasne pole, co do którego zawsze jest bezwzględnie konsekwentny. To jest obszar nominacji sędziowskich i tutaj będziemy na pewno, ja już to słyszałem od niego wiele razy, tutaj będziemy na pewno toczyli bardzo długie, duże spory, jak uzdrowić tę sytuację związaną choćby z tym w wymiarze sprawiedliwości. Natomiast wydaje się, ja takie wrażenie odnoszę, że w innych kwestiach nie wiem, czy będzie zawsze kompromis, ale że na pewno jest pole do rozmowy. I ponieważ prezydent Duda będzie prezydentem przez te najbliższe jeszcze 18 miesięcy, a my będziemy chcieli przez te 18 miesięcy zrobić dużo dobrych rzeczy, które bardzo chcemy zrobić jak najszybciej, to te kanały porozumienia z prezydentem, kontaktu z prezydentem będą musiały być otwarte. Ja powiedziałem dzisiaj też panu prezydentowi i zapewniliśmy się nawzajem o tym, że będziemy sobie zawsze w bardzo twardy sposób mówili również te rzeczy, co do których się nie zgadzamy. Ale będziemy mówili je w sposób parlamentarny, będziemy je mówili w rozmowie, a nie w krzyku, albo przez media i że to będzie trudna pewnie relacja. Mówię o całym tym bloku, który dzisiaj reprezentuję, a panem prezydentem, ale to nie będzie, wierzę w to głęboko, relacja krwawa, oparta na przemocy, agresji albo na politycznych podstępach. Tak zakładam. Natomiast te dwie kwestie, myśmy ich szczegółowo dzisiaj nie poruszali. Poruszyliśmy sporo innych rzeczy. O tych kwestiach mówiliśmy na konsultacjach. Są zaznaczone różnice, ale proszę nam dać jeszcze czas, żebyśmy mogli sobie spokojnie o tym porozmawiać. A ja mówię, raz jeszcze ubolewam nad tym, że ten czas, w którym cały czas nie mamy rządu, choć już dawno go powinniśmy mieć, cały czas nie załatwiamy tych spraw, które moglibyśmy już załatwiać, będzie skutkował tym, że co chwila będziemy mieli jakieś pole, w którym generował się będzie jakiś konflikt, będziemy go przeżywać, a się może okazać, że on będzie do załatwienia w dość prosty sposób. Bardzo bym chciał, dla dobra Sejmu, dla dobra Polaków, dla dobra nas wszystkich, żeby ten okres przejściowy skończył się jak najszybciej. Dlatego podkreślę jeszcze raz wagę tej deklaracji pana prezydenta, bo jeżeli ona zostanie zrealizowana i dojdzie do drugiego kroku, to oznacza, że przed 15 grudnia będziemy mieli w Polsce rząd, który będzie dysponował większością parlamentarną.
Dziękuję.
Arleta Zalewska, Fakty TVN. Panie marszałku, jeszcze w kontekście tego poszukiwania większości. Premier mówi, że wyobraża sobie koalicję z trzecią drogą. Premier Mateusz Morawiecki dzwonił do pana w tej sprawie?
No właśnie, to jest najlepsze, że nie dzwonił, wie pani. Ja prezentuję, reprezentuję ugrupowanie polityczne, bez którego, mówię o trzeciej drodze, nie da się stworzyć w Rzeczpospolitej w tej chwili żadnego rządu. Bo taki jest wyrok, taki jest wynik tych wyborów, taki jest wyrok wyborców. Więc jeżeli ktoś idzie do mediów i opowiada, że sobie wyobraża, że on by mógł zrobić ten rząd i że on by realizował nasze projekty i że tam by byli nasi ludzie, a nawet nie zadzwonił, Rozmawiałem z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, też mi nic o tym nie wspominał, żeby ktokolwiek dzwonił. Wychodzi z tego, że chyba Mateusz Morawiecki rozmawia ze sobą, rozmawia ze swoimi wyobrażeniami na temat tego, co by chciał, co by marzył. Takiej rozmowy, tak samo jak wiary, też nikomu zabronić nie można. Ja odnoszę się do niej z wielkim szacunkiem. Natomiast jeżeli taka mała uwaga do pana premiera Morawieckiego, że jeżeli chciałby z kimś stworzyć rząd albo jakąś koalicję, warto przestać rozmawiać wyłącznie z lustrem, warto porozmawiać z tym, z kim miałoby się te relacje budować. To generalnie chyba taka życiowa prawda, że jeżeli chcesz z kimś zbudować relacje, to warto zadzwonić do niego, porozmawiać, napisać. Ja nie mam wątpliwości, co ja bym panu premierowi Morawieckiemu odpowiedział, ale odnoszę się do samego pani pytania, czy zadzwonił. Nie pisze, nie dzwoni.
A jakby zadzwonił, co by usłyszał?
Przede wszystkim usłyszałby, że jeżeli chce się spotkać, to ja jako marszałek Sejmu oczywiście zawsze bardzo chętnie się z nim spotkam. Natomiast czy kwestia rządu robionego z PiS-em dzisiaj leży na stole? Nie, nie leży na stole. I nie dlatego, że oni dzisiaj mogą przyjść i opowiedzieć o tym, jak zrealizują wszystkie nasze piękne projekty. Bo oni nam obiecywali złote góry przed tym, jak wyszliśmy z kandydaturą Donalda Tuska na premiera. Więc oni mogą nam obiecać absolutnie wszystko. Ale rzecz jest nie w tym, co obiecasz, tylko jaką masz wiarygodność obiecując. A wiarygodność pana Mateusza Morawieckiego po ostatnich jego dokonaniach jako premiera przez wiele lat w Polsce jest w mojej ocenie bardzo poważnie nadwątlona. Dlatego takiego partnerstwa nie będzie.
Tylko jeszcze jedną rzecz chciałam uściślić. 15 grudnia pan powiedział, że już liczy pan, że będzie...
Wcześniej, mam nadzieję, że wcześniej. Powiedziałem to jako termin orientacyjny. Mam nadzieję, że to będzie wcześniej, bo dzisiaj wychodzi, że jeżeli zostaną dochowane te wszystkie terminy, to moglibyśmy mieć rząd już nawet 11-12 grudnia.
To 11. To jest kluczowe, jeśli chodzi o szczyt 14-15 i pytanie, czy na przykład prezydent nie będzie zwlekał z zaprzysiężeniem, czy taką deklarację pan dostał.
Wierzę, że to się stanie. Tak. Wiem, ale prezydent mnie dzisiaj zapewnił, że nie będzie zwlekał. Że być może będzie jakaś sytuacja, w której będzie wracał z podróży zagranicznej, a Sejm się robi. Natomiast powiedział mi jasno, nie będzie zwłoki, nie będzie zwlekał, wszystkie terminy zostaną dochowane i może się wydarzyć wyłącznie jakaś sytuacja losowo-protokolarna, natomiast na pewno nie będzie, tak powiedział, relacjonuję, z jego strony żadnej intencjonalnej zwłoki, żadnego podstępu, który miałby sprawić, że rząd, który uzyska wotum zaufania w tej Izbie, nie zostanie przez niego niezwłocznie nominowany. To są słowa prezydenta, to jest jego deklaracja. Przyjmuję ją w dobrej wierze.
Bardzo dziękujemy.
Czyli nowy premier do Brukseli.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.